Podłączamy się już pod piątą z kolei akcję D K M S-u i Strażak na szlaku. Dla nas jest to drugie wejście. Wchodzimy po to, żeby tę akcję propagować, zachęcać do, do udziału w niej, pokazać, że ten wysiłek nie jest taki na darmo, tylko po to, żeby zdobywać tych dawców. Idziemy od godziny czwartej piętnaście, mamy prawie dziesiątą. Nie osiągnęliśmy jeszcze szczytu, jesteśmy w trakcie, ale to jest ten wysiłek z tych przyjemnych wysiłków. Gdzieś tam to zmęczenie nas dobija czasami, ale idziemy ekipą, wspieramy się. Spotykamy starych znajomych, znaczy starych, znajomych z poprzednich lat. Yy, cały czas jest fajna atmosfera, gdzieś łapiemy jakieś nowe kontakty.
Gdzieś tam wyczytałem na Facebooku, w mediach, że jest pierwsze wejście na Rysy. Niestety w tamtym wejściu nie mogliśmy uczestniczyć. Mieliśmy już inne plany, ale od drugiego wejścia na Świnicę jesteśmy cyklicznie co roku, także rejestrujcie się w bazie dawców, pomagajcie, to nie boli, nie musicie wnosić dużych ciężarów, jak to mówi Sławek. Wystarczy, że zarejestrujecie się w bazie potencjalnych dawców komórek macierzystych i szpiku i możecie uratować komuś życie. Było fajnie, nie było lekko, ale było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Chwilami było ciężko, było trudno, ale jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy tutaj być, że mogliśmy tutaj dotrzeć i że mogliśmy zdobyć Babią Górę dla osób chorych na nowotwory. Wymieniamy uśmiechy, wymieniamy spojrzenia, przybijamy sobie piąteczki, rozmawiamy, integrujemy się w ten sposób, wymieniamy doświadczenia. Wspaniali ludzie, to jest jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Jesteśmy tutaj, by wspierać D K M S. Integrujemy się i najważniejsze, że nas to kosztuje zmęczenie i pot, a innym pomagamy i ratujemy życie. O S P Krzyżówki! Woo! Było momentami ciężko, były pierwsze kryzysy, ale jesteśmy tu wspólnie i daliśmy radę.
Jest to strój y, strażaka a z czasów P R L u, lata sześćdziesiąte, osiemdziesiąte y, z nawiązką. Y, Tak to kiedyś wyglądało. No te, teraz niestety mam, teraz niestety mamy, mamy już te, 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 te stroje bezpieczne, bojowe, e, śliczne. A czy on piękny? Nie wiem. No cieszę się bardzo, że jest zainteresowanie. No pomysł taki, że żeby też między innymi za, zaeksponować, pokazać, bo jest dużo gro młodych ludzi, strażaków, którzy pewnie z, zas- z zaskoczeniem widzą, że o, jakiś taki inny strój.
Zauważcie, że się śmieję, że jestem bardzo zadowolony, euforia gdzieś tam jest. Dłuższa trasa, ale no nie, nie była aż, przynajmniej dla mnie, wymagająca. Ja wchodzę, promując ideę dawstwa komórek macierzystych i szpiku. E, chcę pomagać, a przy okazji e, zabrałem ze sobą prawie e, tysiąc, tysiąc serc. Zawoja stała się dzisiejszego dnia stolicą tych tysiąca serc, co zjechało z całej Polski.